Siema w kolejnym gameplayu. Tu znowu hopki. <laughs> Tak, no, zaczynamy. Nie, nie chce mi się więcej gadać. Tak. Gram deathmatcha, tak jak zresztą zawsze. Tak. Jakoś staty będą, no nie najgorsze. Będę jakoś pięć, no, zabić więcej. Mm, ale myślę, że się wam spodoba. <laughs> Nie widziałem gościa. Ale był.
Friendly Predator missile inbound.
Ja zawsze uciekam od rakiet. Zawsze, no, złe te lecą zawsze na mnie.
Friendly Predator missile inbound.
Mam takie szczęście zawsze, że na mnie wszystko leci.
Friendly airstrike on the way.
I mnie niestety, i wszystko mnie niestety zabija. No tylko jakoś trzy tylko strzały we mnie nie, nie szły. No jak tu na razie widzicie, to mi niezbyt dobrze idzie, ale dopiero się rozkręcę jakoś w połowie. O, gram na mapce Carbon. Ja zawsze tą mapkę kojarzę, no, z Need for Speedem Carbon. No, są podobne tytuły właśnie. A gościu wyskoczył i niestety nie zdążyłem wycelować na niego. O, piszcie mi w komentarzach, która gra wam się bardziej podoba. Call of Duty Modern Warfare trzy czy Battlefield trzy.
U A V recon standing by.
Bo mam non-stop sprzeczenia z taksemikiem, która gra jest lepsza.
Repeat, U A V online.
No to w komentarzach może zdecydujecie, która gra lepsza. I wreszcie będziemy mieli to za sobą. Te sprzeczki.
Friendly A G M online.
No ja jestem za Kalem, a Tasiemiec jest za mm, Battlefieldem. Wszyscy mówią, że kampania i misje specjalne są lepsze w Kalu, a multiplayer w Battlefieldzie. No, z tym mogę się akurat zgodzić. No. Chociaż internet w Xboxie jest drogi. No, przeważnie jest drogi, więc nie wszyscy mają właśnie internet i wolą właśnie Call of Duty, bo nie mogą poznać Battlefielda naprawdę. Ja gdzieś pod koniec tygodnia albo, albo na początku następnego tygodnia będę miał właśnie Battlefielda przez internet, też nakręcę gameplaya. No i tam powiem dokładniej o, o odczuciach z Kala, a odczuciach z Battlefielda.
Identified. Friendly Predator missile inbound.
Ja w Kalu często chodzę w kółko. No niekiedy nie umiem zbytnio nikogo znaleźć. O, właśnie tak, taki niebieski kolor lubię.
Inbound.
Ym, w M cztery.
U A V online.
No nic, tego już mi nie pokazało na tym mini radarze, ale to szczegół. Jeszcze dzisiaj nakręcę jednego gameplaya, czyli dzisiaj razem będę miał trzy gameplaye. No, nawet nie pamiętam, z jakiej mapki następnie będę kręcił gameplaya.
Counter U A V is up.
Coś się tu stało z tym działkiem, że takie nie jest fajny, fajny ekran. No nic. Już trochę w złym miejscu postawiłem.
O, już wygrana. Nie pobawiłem się zbytnio tym działkiem. A, tutaj widać ostatniego deda, no. Może ja bym go zabił tym działkiem, ale no. W złym miejscu postawiłem. A więc widzicie, ofiary dwanaście na zgonów siedem. To dziękuję. Czekajcie na kolejny gameplay.